Witam Was wszystkich serdecznie. Dzisiaj pokażę Wam, jak w łatwy i szybki sposób odmrozić szyby w samochodzie za pomocą opalarki. Nie wiem, czy ktoś kiedyś stosował taki patent, ale mamy opalarkę bezprzewodową, dzięki czemu możemy w prosty sposób odmrozić lód. Nie mamy skrobaczki, tylko właśnie opalarka. Także zabieramy się do roboty, sprawdzimy, czy to działa. Pięknie odmraża. Kurwa, ale widzę, że z drugiej strony też jest zamrożone. Już mnie ręka boli, ale dobra. Mam nadzieję, że szyba nie pęknie przez szok termiczny. Dobra, może dać tyle na razie, bo to widzę, że długo to się robi.
Chujowo.
Ja pierdzielę.
To kurwa szybciej auto tego.
Ja pierdzielę, to byś już poskrobał szybciej.
No.
Ja nie mogę. Co to kurde jest?
To do jutra zejdzie ten akumulator szybciej się.
Rozmrażanie bezdotykowe, tak zwane. <laughs> Akumulator patrz.
Szkoda prądu.
Ale patrz tu. Najlepsze jest to, że szyba jest z drugiej strony też <laughs> zamarznięta. Widziałeś to?
<laughs> Za duży mróz.
Dobra. Przynajmniej do połowy zróbmy. Ty, ale to nie ta strona. Myślałem, że to strona kierowcy.
To z środka wejdzie odmrażę.
Dobra, zaraz od środka odmrozimy, tak żeby fragment zrobić.
To połowę?
Jeszcze kawałek. O, tu przymarzła wycieraczka. Ciekawe, czy ją odmrozimy.
Zaraz wszelki popsujesz.
Wow, działa.
Działa? Ja ci mówię.
Tu tak dziwnie to chodzi. O, ale to trzeba bliżej dać.
Czemu pęknie szyba zaraz.
Dobra, to ja myślę, że trzeba od środka teraz spróbować.
No spróbuj środka, czy to będzie efekt finalny dobry.
No, bo na razie tutaj widać, że jest niby zamarznięte, ale to od zewnątrz. Dobra.
Zaraz akumulator pęknie.
Idziemy do środka.
Czy to zamknięte auto?
No.
Kto go zamknął? O! Otwieramy wrota. Dobra.
Dobra. Ja pierdolę.
O! To nie, to było kilkanaście stopni mrozu.
Kurde, ale żeby z tej strony jeszcze było?
To co działa?
Para jaka wilgoć w tym aucie.
Ej!
Dobra, coś tam działa.
Nie no, mróz zrobił swoje.
Kurde, ale to jest taki mały strumień, trzeba namachać się, już mi ręka boli. Miał być to dobry patent. Ale jest taki średni.
Ja muszę pociągnąć kabel z domu.
To wtedy moc będzie na tyle silna.
Że pęknie szyba.
Pęknie.
Jakbyś graffiti jakiś ten.
No.
Jakbyś spray używał teraz.
O kurde, <laughs> zaraz pęknie przez uderzenie.
Oj, coś ten samy patent.
Ty, ale patrz tu.
Myśleliśmy, że odkryliśmy Amerykę.
No. Ty, ale ja myślę...
Nie, do zamków okej, ale do szyby to nie polecamy. On zaraz ta klejka odejdzie.
Ty, ale kurde, dalej tutaj jest lipa. Okazuje się, że znowu z tamtej strony było niedokładnie zrobione. I znowu trzeba wracać. Ty, jak wrócimy, to co jest? Ja pierdzielę, patrz tu. Ach, mnie już ręka boli.
Co? Jaki efekt? Bateria praktycznie rozładowana?
<laughs>
Co, polecamy?
Efekt jest taki, że bateria jest prawie rozładowana. Czy polecamy?
Nie, połowa jeszcze.
Niestety, no, połowa baterii, ale niestety nie mogę tego polecić. Kurde.
Nie kupujcie opalarki. Po to, żeby rozmrażać szyby.
Opalarka taka... Właśnie. Opalarka do innych rzeczy, ale do rozmrażania się nie nadaje. Możliwe, że mamy jakąś opalarkę beznadziejną. Też jest taka możliwość.
Nie no, to akumulatorów nie ma co liczyć.
Ale to
Jak była sieciowa 2000 W,
ona tak nie grzeje.
to nie wiem, ale...
Ty kurna.
Przepaliło ci?
Ty przypaliło mi rękawiczki chyba.
Co ty gadasz?
Czy nie?
Nie, co ty gadasz? Jak ci...
Ty, a jak nie?
Jak?
Dziurę wypaliło w rękawiczce.
Co ty gadasz?
Lipa. Ja sądzę, że już z drugiej strony nie Ty! Przymarzło z powrotem.
Przymarzło z powrotem?
Ja pierdzielę.
Ja patrzę, rozmroziło, żeby tego.
Ale patrzcie, ja już wiem, o co chodzi. Teraz jest sprawa tego typu, że jeżeli my tym odmrażamy w tym miejscu, tu się powstaje woda i po chwili ta woda tutaj zamarza. I musimy odmrażać jeszcze raz.
<laughs>
Więc niestety nic z tego nie będzie. Wycieraczka jak była rozmrożona, tak zamarzła z powrotem. No, teraz trochę coś.
O, udało się.
Dobra, nic. Druga strona to już normalną skrobaczką.
A szyba nie pęknie przy takim czymś?
Próbujemy, sprawdzamy.
Czy pęknie?
Mieliśmy nadzieję, że to będzie hit internetu, ale zawiodłem się na tej opalarce. Musimy zostać przy standardowej metodzie skrobaczki i tyle. No i dawaj skrobaczkę, teraz będę robił. Kurwa, patrz, zamarzło.
Patrz.
<laughs> Kurwa. Zamarzło?
No.
Patrz, otwarte drzwi. Ja pierdzielę, zamarznięte. Damy jeszcze szansę tej opalarce?
No, może się zrehabilituje.
Kurde, gdzie to jest? Spróbujemy. Czy rozmrozi nam przynajmniej drzwi?
Rozmraża?
Coś tam rozmraża, ale co z tego, że rozmraża, jak zaraz zamarznie z powrotem do woda. Może zdążymy.
Wszelki się spalił. Auto się zapali. Jakby coś tam... Nie no, jest woda, no.
No, uwaga. Kurde, dalej.
Coś idzie? Dalej.
Dalej lipa, ale tutaj jest taki dużo lodu. Kurde, tu już zamarzło z powrotem. Trzeba kilka takich opalarek, żeby to zadziałało. To nie wiadomo, co to tu.
Idzie?
Czy nie idzie?
O, idzie, już się rusza, jeszcze trochę. Dawaj, spróbuj jeszcze.
<laughs>
<laughs>
Ja pierdzielę, ja nie wiem, co to za opalarka.
Ale co, dobry patent.
No ta opalarka w ogóle to jest jakaś patologia.
Nic nie grzeje, ona słabo grzeje.
Samo grzeje.
Nie polecamy.
Parkside i teraz opalarka <laughs> też raczej nie.
Żeby wszyscy wiedzieli, nikt nam nie zapłacił za to.
O!
O, poszło!
O! Poszło!
Jest, sukces!
Jest.
Czyli działa, co ty gadasz, że nie?
Działa. Działa, ale trzeba się namęczyć.
No, to co? Działa, ale nie polecamy, tak? Żeby nie było, że sponsorujemy opalarkę i firmę Parkside.
Tak, ale... No. No dokładnie, ale patrzcie, tu zaraz znowu przymarznie, bo już tu jest woda i dupa.
No. No, ale kupiliśmy baterię 4 Ah, bo mieliśmy dwie.
Jest skrobaczka.
Ale dobra, no z tej strony idzie. A z drugiej? Z drugiej opalarkę można wykorzystać. Czy nie?
A w dupie mam tą opalarkę.
Zamarzło.
Zamarzło. I co teraz?
To co, znowu opalarkę?
Nie, może jakoś na siłę.
A nie, bo rozwalisz.
Kurde, dalej tu?
Ale co, daje radę ten Parkside.
Ale gdzie tu, jak tutaj lodu nie ma?
Ja je mam zamarznięte chyba.
Czegoś auto nie mówi taki gówno.
Czekaj. No patrz, tu.
Nie, o idzie, jest, działa opalarka, co ty gadasz?
O, jest! Dobra. Ty, dobra.
O, widzisz, jak szybko, nie? Tam. Nieważne, że tutaj cały paskudzony jest ten środek.
No jak taka wilgoć w aucie, no to tak jest. Pamiętajcie, żeby po jeździe wywietrzyć samochód z gorącej temperatury, bo później różnica temperatur powoduje właśnie osadzanie się wody na szybie i taki jest tego <laughs> efekt.
Aleś. <laughs> Co ty chcesz auto zaśnieżyć? Co to?
Auto całe ze śniegu, ale mamy klimat zimowy. Jingle bells w samochodzie jak nic. Co żeś tu kurwa narobił? Ja pierdolę. Jeżeli nasz test wam się podobał, subskrybujcie kanał Bezawaryjnie, na pewno będzie więcej takich testów. No więc co mogę powiedzieć? Do następnego odcinka. Pozdro! Patrz, co się kurwa porobiło. Teraz to w ogóle nie idzie. Opalarka zrobiła taką robotę. Zamarzła z powrotem. Nie kupujcie opalarki.